Dziś o godzinie czternastej pięćdziesiąt otrzymaliśmy zgłoszenie o zdarzeniu drogowym w miejscowości Małki, w którym udział brały cztery samochody. Policjanci, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, ustalili, że w tym zdarzeniu drogowym brał udział pięć pojazdów. W wyniku zdarzenia, całego zdarzenia drogowego poszkodowana została jedna osoba, jest to trzydziestoletnia kobieta, która w stanie ciężkim została przetransportowana śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala.
Jak doszło do tego zdarzenia?
Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że pojazdy podróżowały z, z miejscowości, z kierunku miejscowości Toruń w kierunku Brodnicy. Wjeżdżając w teren zabudowany, zwolniły cztery samochody. Piąty, czyli sprawca pojazdem Audi, uderzył w poprzedzające go pojazdy, w wyniku czego poja- jeden z pojazdów, czyli ma-, pojazd marki Skoda, przewrócił się, uderzył w poprzedzający go pojazd Opel, który uderzył w dwa poprzedzające go s-, następnie samochody. Pod, w pojeździe Audi podróżowało trzech mężczyzn, wszyscy trzej byli pod wpływem alkoholu, w związku z czym zostali zatrzymani celem wyjaśnienia i ustalenia, który z nich kierował.